Pozazdrościłyśmy trochę koleżance, która jest jedną z modelek na tej wystawie, Renacie, która zrobiła sobie sesję, by udowodnić tak naprawdę samej sobie, że jest osobą wartościową. My tak troszeczkę słuchając jej wypowiedzi, oglądając jej zdjęcia gdzieś tam na telefonie, jak nam pokazywała, doszliśmy do wniosku, że fajnie by było zrobić taką sesję, żeby pokazać osobom z niepełnosprawnościami, że też są wartościowe, że też mogą być piękne, żeby nie wstydziły się wychodzić z domu, żeby uśmiechały się po prostu, że nie wiem, brak kończyny, czy jakieś blizny, czy nieraz dodatkowe parę kilogramów, tak, to nie jest powód do wstydu, do tego, by się w domu zamykać, żeby się izolować od ludzi. I tak powstała ta sesja. Porozmawiałam z Agnieszką Nowik, która jest fotografem. Zapytałam się, czy nie chciałaby wziąć udziału w takim projekcie, tak, oczywiście charytatywnie, bo też nie mieliśmy na to środków finansowych. Agnieszka się zgodziła. Przyciągnęła jeszcze kilka koleżanek, które pomogły w charakteryzacji, tak, uczesanie, umalowanie, dobór strojów, biżuterii. Zrobiliśmy taką sesję w sali weselnej Bona w Kuźnicy i tak czekałyśmy na odpowiedni moment tak naprawdę, żeby wystawę tą zacząć robić, gdzieś tam pokazywać w różnych miejscowościach w Polsce, żeby to doszło do jak największej liczby osób. Tą wystawę można obecnie obejrzeć do 25 lutego w Domu Kultury w Dąbrowie Białostockiej. Następna wystawa będzie w marcu w Rudkach koło Zambrowa, później Zambrów, Białystok, Ostrołęka, Kętrzyn, Ostróda. Troszeczkę tych miejsc jest, kolejne gdzieś tam miejscowości po drodze pojawiają się, bo jest zainteresowanie i też zawsze będziemy się starały z dziewczynami, aby przy każdej wystawie towarzyszył jakiś cel charytatywny, bo jest dużo osób, które gdzieś tam potrzebują wsparcia, a z racji tego, że też same udzielamy się charytatywnie, to chcemy połączyć przyjemne z pożytecznym. Piotra znam od kilku miesięcy tak naprawdę przez naszą wspólną znajomą, a z racji tego, że jestem trenerem wsparcia dla osób po amputacjach i urazach kręgosłupa, to też troszeczkę pomagam Piotrowi w zbiórce pieniędzy, czy w ogarnięciu wniosków na dofinansowanie na wózek, czy na rehabilitację, czy w znalezieniu też odpowiedniego ośrodka do rehabilitacji. Przede wszystkim warto odezwać się do organizatorów tych wystaw, tak, czy zgłosić kolejnego podopiecznego, pomóc wpłacając pieniądze. Obecnie współpracujemy z Fundacją Sokólski Fundusz Lokalny i też fundacja może wesprzeć poprzez utworzenie konta na 1% podatku, czy subkonto na wpłaty dowolne, ale też właśnie przy organizacji jakichś akcji charytatywnych to też jak najbardziej warto się odezwać do fundacji, czy do mnie, czy do Kasi, czy do Piotra nawet, tak, czy do kogokolwiek z organizatorów, czy z miejsc, w których jest wystawa i na pewno czy weźmiemy kolejne osoby, tak, pod opiekę, żeby jakąś zbiórkę dla nich zorganizować, czy też jakieś rady przyjmiemy, czy jeśli będą chcieli wesprzeć rzeczowo, też jak najbardziej. Koła gospodyń wiejskich tutaj się spisały znakomicie, tym bardziej, że mówię, no z racji tego, że troszeczkę zdrowie nie pozwoliło, to wszystko załatwialiśmy online i ta organizacja naprawdę uważam, że wypadła bardzo dobrze.
Od Asi pomysł wyszedł, ja powiedziałem, okej, jasne, fajnie. No i do tego wszyscy pozostali, że tak powiem, dołączyli.
Tym razem wszystko praktycznie online było załatwiane.
Tak jest, dokładnie.
<laughs> Każdy gdzieś tam.
Tak, ale sprawnie to poszło.
Czyli w dzisiejszych czasach online jednak się sprawdza.
Sprawdza.
Tak.
To wszystko wypaliło.
Najważniejsze, że wypaliło i jest skutecznie.
Sprawnie poszło.
Właśnie, tak jest.
No, dokładnie.
Natomiast też ja nie ukrywam, że nie jest to wszystko, czego my po tym przedsięwzięciu oczekujemy. I dlatego zostaje kiermasz przez tydzień najbliższy. Będzie cały czas, także te pieniądze będziemy zbierać.
Super.
Myślę, że to też jak się ludzie zobaczą gdzieś tam w telewizji, czy gdzieś tam w internecie, to pewnie przyjdą i zajrzą.
No, miejmy nadzieję, że chociaż na jeden turnus i dla Piotra, i dla Sylwka starczy.
No oby, oby. A koszta są duże, nie?
Inicjatywa społeczna bardzo fajna i potrzebna tak naprawdę. Dzisiaj łącząca tak naprawdę w Domu Kultury w gminie Dąbrowa Białostocka gminę Nowy Dwór i gminę Dąbrowa Białostocka. Dzięki wspaniałej inicjatywie też dziewczyn, które pozowały do zdjęć, które dzisiaj wystawę możemy oglądać do 25 lutego w Dąbrowie Białostockiej w Miejsko-Gminnym Ośrodku Kultury. Udało nam się też jakby tutaj charytatywnie zrobić spotkanie dla dwóch podopiecznych, dwóch naszych mieszkańców, czyli mieszkańca Nowego Dworu i gminy Dąbrowa Białostocka, by pomóc w rehabilitacji dzięki uprzejmości też naszych kół gospodyń wiejskich. Widać też w naszych dwóch gminach, że jest wiele osób bezinteresownej pomocy, którzy jak tylko zauważą osoby potrzebujące, starają się im pomóc w różny sposób. Dzisiaj jest to sposób spotkania charytatywnego, kiermaszu, skorzystania z potraw naszych regionalnych i ciast i produktów rozmaitych, które można gdzieś tam zakupić na pamiątkę, czy to dla dzieci, czy dla siebie, jakąś książeczkę. To też wszystkie środki zostaną przekazane właśnie dla dwóch podopiecznych, Sylwiusza Rećko i Piotra Białmyzego. Chcemy, aby oni też poczuli tą obecność nas wszystkich mieszkańców, społeczne połączenie, byśmy jakby poczuli się jedną wielką rodziną i umieli sobie wzajemnie pomagać w różnych sytuacjach.
Czuję ogromną wdzięczność za to, że ludzie chcą wesprzeć pomoc dla mnie, dla Sylwka, tak. Czuję wdzięczność też dla organizatorów, którzy tą całą akcję zorganizowali. Myślę, że warto pomagać. Pamiętajmy, że dobro wraca, tak? I nikt nie wie, co może być w przyszłości. Dowiedziałem się, odczułem na własnej skórze, że warto jest pomagać.